Cześć. Powoli zbliża się wiosna, więc fajnie by było coś zacząć siać i tak dalej, uprawiać. Ja dzisiaj będę w tej doniczce sadził cebulę. Oczywiście cebulę można nie tylko siać wtedy, gdy zbliża się wiosna, ale również przez całą zimę można to robić. Będziemy mieli wtedy piękny szczypior. Muszę jeszcze tutaj tej ziemi trochę dosypać. Dobrze, uzupełniłem już moją doniczkę ziemią do poziomu, który chciałem tutaj mieć, mniej więcej dotąd. I teraz będę w tą ziemię, ona nie jest ubita, lekko sobie leży, będę wsadzał cebulki. Wezmę trochę czerwonej, trochę takiej zwykłej białej. Cebule najlepiej wybierać takie, które tutaj albo już puszczają korzonek, ewentualnie tutaj zaczyna im wyrastać szczypior. W miejscu, gdzie ja przechowuję warzywa, była dość niska temperatura, także te mniejsze cebulki niestety jeszcze nie mają ani korzonka, nie puściły, ani tutaj szczypioru, także będę musiał trochę poczekać, ale gdybyście wybierali, no to lepiej jest właśnie wziąć sobie taką cebulkę, można powiedzieć już podpędzoną co nieco i nieco właśnie większą. I cebulki lądują w doniczce. Najlepsza do tego byłaby oczywiście prostokątna donica. Ja niestety wolnej żadnej takiej nie miałem, a chciałem coś zrobić, także musiałem posiłkować się tym, co jest. O, i tak mniej więcej na taką głębokość cebulę umieściłem w ziemi. Na koniec co nieco podleję te moje cebulki, tą ziemię, żeby była wilgotna. Ona tam ładnie w tej ziemi puści korzonek, a tutaj będzie nam wyrastał szczypior. Taką doniczkę odstawiam na parapet. No i jest to wszystko. A jeszcze pokażę Wam drugą opcję, jak możemy wyhodować szczypior. Opcja numer dwa. Będziemy potrzebować słoik, ewentualnie szklankę, no i cebulę. Ja tutaj mam taką większą cebulę. Zobaczcie, z jakim ładnym korzonkiem już.
I co należy zrobić? Nalewam wodę do naczynia. W moim przypadku jest to właśnie ten słoiczek. Te korzonki tutaj jeszcze co nieco podprostuję może. Oczywiście uważam, żeby ich nie uszkodzić. Jeszcze wody jest za mało. Chodzi o to, żeby tutaj ta część cebulki była w wodzie. I w ten sposób również uda nam się uzyskać szczypior. A jeżeli na przykład mamy cebulę, która nie pasuje do słoika, bo jest ten słoik na przykład za duży, no i po prostu cebula by do niego wpadła, to możemy użyć tutaj wykałaczek. Po prostu bierzemy dwie e, albo trzy wykałaczki, nakłuwamy cebulę mniej więcej w połowie. Wtedy druga część cebuli, druga połowa znajdzie się w słoiku, no i też nalewamy wody. To jest taka też jeszcze opcja. Także to są dwie najprostsze metody, dzięki którym możemy uzyskać szczypior w domu. Możemy tak również posadzić też i czosnek. Do następnego odcinka. Cześć.